Przed czerwcowymi targami E3 wysypało informacjami o nadchodzących grach. Nie inaczej jest z nową produkcją Ubisoftu Far Cry 6. Nowy gameplay prezentuje się naprawdę dobrze. Jak już wiemy, gra zabiera nas w podróż do Yary, fikcyjnego tropikalnego państwa inspirowanego Kubą. Tutaj rządy twardej ręki sprawuje Anton Castillo. Pragnie on przywrócić świetność państwu podobną do tej, gdy rządy sprawował jego ojciec. Castillo wychowuje też swojego potomka, 13-letniego syna Diego. My jako gracz wcielimy się z kolei w Daniego Rojasa, wojownika bądź wojowniczkę należącego do miejscowego ruchu oporu, który próbuje odsunąć Castillo od władzy. Odbywa się to poprzez wojnę partyzancką, jak i krwawe protesty na ulicach. Tyle na temat fabuły. Mechanika gry pozostaje zbliżona do poprzednich części. Na początku, co istotne, wybierzemy płeć naszej postaci. Potem zostajemy rzuceni do ogromnej piaskownicy, a w tej naprawdę jest co robić. Świat przemierzamy na piechotę bądź za sterami rozmaitych pojazdów. W Far Cry 6 będzie można wykorzystać nawet konie zabrane przeciwnikom. Zabijamy, polujemy, rozmawiamy z postaciami i popychamy fabułę do przodu. Walka, jak widać, jest naprawdę miodna. Do naszego użytku zostaje oddanych szereg rozmaitych broni. Korzystamy zarówno z noża, karabinów, granatników czy miotaczy ognia. Nasze uzbrojenie będziemy mogli dosyć swobodnie modyfikować w ramach tzw. systemu Resolver. Pozwoli on nam na dodawanie znalezionych przedmiotów do broni, w efekcie czego będziemy mogli stworzyć na przykład minigun z kosiarki lub miotacz dysków CD. Inną nowością mają być plecaki. Zamienią one gracza na przykład w wyrzutnię rakiet lub będą służyć jako jetpack. Twórcy zapowiedzieli również zwierzęcych towarzyszy. Będzie można podróżować z psem, a dla szukających większych wrażeń nawet w towarzystwie oswojonego krokodyla. W Far Cry 6 będziemy mogli wykorzystać też elementy ubioru, na które będą składały się całe zestawy. Zapowiedziano też elementy RPG. Graficznie produkcja prezentuje się bardzo dobrze. Otoczenie jest pełne detali, modele broni są realistycznie odwzorowane. Na uwagę zasługują szczegółowe modele postaci czy zwierząt, a także bujna roślinność. Gra może pochwalić się gwiazdorską obsadą. W rolę Antona Castillo wcielił się Giancarlo Esposito, znany z serialu Breaking Bad. Natomiast twarzy i głosu Diego użyczył Anthony Gonzalez. Produkcja początkowo miała zadebiutować w lutym bieżącego roku. Przełożenie debiutu gry na później wymusiły problemy spowodowane przede wszystkim przez pandemię koronawirusa. W tej chwili wiemy, że tytuł zadebiutuje na wszystkich wiodących platformach sprzętowych w okresie świątecznym 2021 roku. Gra wzorem poprzednich części powinna posiadać polską kinową wersję językową.